Nie umiera ten, kto żyje w pamięci innych. Świętej pamięci Andrzeja Misia, kierownika drużyny Łada, żegnali najbliższa rodzina, przyjaciele, piłkarze, kibice i setki osób, którzy znali go z pracy zawodowej i pracy dla jego ukochanego klubu. Był życzliwy, łagodny i bardzo wrażliwy wobec wszystkiego, co dotyczyło piłkarzy Łady.
Dla mnie to była wiadomość strasznie tragiczna, bo pracowaliśmy tutaj razem, najbliżej byliśmy przez 20 lat. Chciałem tylko powiedzieć Państwu to, co Andrzej znaczył dla piłki nożnej w Biłgoraju. Uważam, że takiego człowieka już nie będzie. Mówię, że nie ma ludzi niezastąpionych. Ale to, co Andrzej zrobił dla piłki nożnej, to zostanie w mojej przynajmniej pamięci do końca mego życia. Byliśmy na dobre i na złe. Był taki czas, że trzeba było w tym stawie piłki myć. Był taki czas, że nie mieliśmy za co na wyjazdy jeździć. My byliśmy cały czas przy tym klubie. Odszedł Andrzej, jeszcze najdłużej, którzy tutaj zostali. Jest nas dwóch. Pan Janusz Sierociński i ja. I przepraszam, ale powiem, spoczywaj, drogi przyjacielu. Dziękuję.
Jeśli z tej ziemi odchodzi nagle bliska nam osoba, jest to szokiem. Nie dziwi więc, że Mirosław Laskowski nie był w stanie mówić spokojnie. Podobnie jak kapitan drużyny Ireneusz Zarczuk.
No, był to wielki szok również dla mnie. Kolejna osoba bardzo blisko związana z klubem od nas odeszła.
Ja tylko wierzę w to, że Pan Bóg chyba organizuje jakąś drużynę w niebie i powołuje do siebie tych bardzo dobrych organizatorów. No tylko w ten sposób jestem w stanie sobie to wytłumaczyć. No ogromny szok, no ogromna strata kolejna. No chcieliśmy dzisiaj uczcić pamięć kierownika i minutą ciszy i tym spotkaniem. No nie w pełni nam się to udało. Uzyskaliśmy tylko remis, no ale mimo wszystko chcieliśmy zadedykować panu Andrzejowi, który, myślę, patrzy na nas teraz i ciągle nam dopinguje i kibicuje z nieba.
Świętej pamięci Andrzej Miś do końca swoich dni intensywnie pracował i angażował się w działalność biłgorajskiego sportu. Piłkarze i kibice przed meczem z Wisłoką Dębica minutą ciszy uczcili pamięć zmarłego kierownika drużyny. Pierwszą bramkę zdobytą w tym spotkaniu przez Ireneusza Zarczuka zadedykowano właśnie kierownikowi. Mogiłę zmarłego przykryły wiązanki kwiatów od przyjaciół i sympatyków piłki nożnej. Kierownik Andrzej Miś na długo jeszcze pozostanie w naszej pamięci. Dzień dobry, Mariusz Polowy, witam Państwa i zapraszam na wiadomości sportowe. A dzisiaj w programie...